Transport tak dużego obiektu to jest ogromne przedsięwzięcie i stąd niestety zmiana organizacji ruchu. Prze-, przepraszamy mieszkańców za, za tą chwilową brak dojazdu na skwer Kościuszki, natomiast patrząc na zainteresowanie mieszkańców naszego miasta, chociażby w weekend, ile osób przychodziło, robiło sobie zdjęcia, mieszkańcy są wyrozumiali, na pewno nam to wybaczą. Już niedługo rozpoczniemy transport tego dużego okrętu podwodnego. Zachęcamy oczywiście naszych mieszkańców, żeby przyszli, zobaczyli. Mam nadzieję, że bardzo szybko nam się to uda przetransportować i już niedługo zobaczymy ten okręt podwodny w docelowym miejscu.
To będzie nowy dom Sokoła i my na niego już tam czekamy. Przygotowana jest niecka wybetonowana, w której ostatecznie stanie już jako, jako eksponat muzealny. Natomiast przed nami ta droga, to znaczy dojazd z tego miejsca, w którym się znajdujemy, czyli z Nabrzeża Pomorskiego do muzeum, czyli do bulwaru nadmorskiego, to jest około, ja sądzę, osiemset metrów. No musimy przebyć. No niby piechotą to jest parę minut, ale potrwa to dłużej, ponieważ obiekt jest no, imponujących rozmiarów, jak na taki obiekt y, znajdujący się na lądzie. Długość tego okrętu to jest czterdzieści siedem i pół metra niespełna. Waga trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt ton, zależy jak liczyć, bo on tak naprawdę będzie jechał z różnymi technicznymi oprzyrządowaniami, także no, trochę będzie ważył. cztery i sześć dziesiątych metra to jest największa średnica kadłuba tego okrętu. W tym momencie tak to wygląda. On stoi na takich specjalnych podporach i czeka, czeka na te wózki. One są samojezdne, samosterujące, także wszystkie osie mogą się skręcać, żeby ten obiekt był jak najbardziej sprawny w sensie wykręcania, no i robienia wszelkiego, wszelkiego rodzaju manewrów. Już będą zestawione, wjadą tutaj pod okręt. Wjadą pod okręt, on zostanie opuszczony z tych podpór na, na, też, na te właśnie wózki. No i następnie będzie mógł ruszyć. Z tym, że aby operacja była bezpieczna i sprawna, no musi to się dziać w zasadzie przy świetle dziennym. Zbytnio ryzykowne byłoby wożenie go po nocy.